Hej kochani, czy wy macie jakiś patent, jak y, wkraplać do oczu mm, psa leki? Jeżeli jest psychopatą, wije się, kręci i, i jest po prostu jakiś totalny obłęd i amok. A postanowił z bratem bić się i prawie sobie oko wybić.
Dziewczyny, mamy dwie minuty do waszego wejścia na scenę.
Ale on zaraz, on zaraz wróci. Mama mówiła, żeby znaleźć sobie bogatego męża. A ja mówię, mamo, to ja jestem bogatym mężem. trzydzieści jeden lat, też powoli wygaszam swoją działalność artystyczną, estradową. Chcę trochę pożyć. Zaczęłam pracować od trzynastego roku życia zawodowo na estradzie. Trochę mi tego prostego, pięknego życia uciekło. W zamian oczywiście dostałam wiele sukcesów, nagród, wspaniałych fanów. Też wiele straciłam. I chciałam zostawić po sobie coś ikonicznego, jakiś taki film z morałem, z przestrogą, też z historią yy, prawdziwą, która pokaże nieco inne oblicze i polskiego show biznesu, yy, ale też moje, bo wiele stereotypów się utarło na mój temat, yy, które chciałabym pokazać z innej strony. Kochani, spotkałam męża po latach, coś niesamowitego. W końcu razem.
Tego właściwego.
<laughs> Jak tam twoje interesy?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nadal wszystko przepisane na mnie, zobacz, jak jesteś młody, jaki masz filtr.
Zobacz, tak. A, no widzisz.
Bye.
Jeszcze wiesz, o tak, jasne. Dzięki.